Radio Sound Stories. Opowiadamy historię.
Straszna zbrodnia w Brzuchowicach. Zamordowanie inżyniera Zaręby. Lwów, 31 grudnia. Ubiegłej nocy dokonano w Brzuchowicach tajemniczego morderstwa. W willi inżyniera Zaręby zamordowana została wśród niewyjaśnionych jeszcze okoliczności 17-letnia córka inżyniera Zaręby Elżbieta. Pierwszy zauważył zbrodnię syn inżyniera, którego obudziło w nocy gwałtowne szczekanie psa. Narzucił on na siebie płaszcz, aby wyjść na podwórze i zobaczyć, co się tam dzieje. Przechodząc przez pokój siostry, usłyszał podejrzane szmery i zaświeciwszy zapałkę, zauważył postać kobiecą, oddalającą się spiesznie drugimi drzwiami. Chłopiec zbliżył się do łóżka siostry i cofnął się z przerażenia, ujrzawszy trupa siostry w kałuży krwi. Na krzyk przerażonego chłopaka zbiegli się domownicy, którzy wezwali policję. Ustalono, że zbrodni dokonano jakimś ostrym narzędziem, prawdopodobnie siekaczem. Tym samym narzędziem uderzony został również pies łańcuchowy na podwórzu. Zachodzi podejrzenie, że zbrodni tej dokonała Bona, służąca od kilku lat u inżyniera Zaręby, z którą ten ostatni utrzymywał od dłuższego czasu stosunki miłosne. Bona ta chciała pozbawić życia Elżbietę prawdopodobnie dlatego, że stała ona na przeszkodzie uzyskaniu przez inżyniera Zarębę rozwodu z żoną. Zwraca uwagę fakt, że linia telefon między willą a Lwowem została w międzyczasie przerwana, co by wskazywało na to, że zbrodniarz chciał uniemożliwić komunikację. Tymczasowo inżyniera Zarębę oraz Bonę przytrzymano, a dalszy ich los zależy od decyzji sędziego śledczego.
Radio Sound Stories. Opowiadamy historię.